Chiński skowyt dziewiętnaście dotarł już do najdalszych zakątków świata. Nawet mieszkańcy Podlasia nie mogą czuć się już w pełni bezpieczni. Na szczęście istnieją produkty, które mogą Wam pomóc przetrwać tę epidemię. W dzisiejszym odcinku zebrałem dla Was listę dziesięciu gadżetów, które pomogą Wam zachować higienę podczas kwarantanny oraz uchronić siebie i swoich bliskich przed potencjalnym zakażeniem. Linki do produktów zamieszczam dla Was w opisie. Tymczasem lecimy z odcinkiem. Numer dziesięć. SafeNuke to mały gadżet w kształcie bomby nuklearnej na sznurku, który kilka dni temu zadebiutował na Kickstarterze. Jego zadaniem jest powstrzymać Was od dotykania powierzchni w miejscach publicznych, takich jak klamki, guziki w windzie, a nawet ekrany dotykowe bankomatów. Niestety wciąż trwa zbiórka na jego produkcję, więc do tego czasu polecam Wam zadowolić się takim oto brelokiem z hakiem, dzięki któremu również nie będziecie musieli chwytać za klamkę i dotykać guzików bezpośrednio. Numer dziewięć. Tutaj z kolei pomysłowy przyrząd, który umożliwi Wam otwieranie drzwi, nawet tych otwieranych do wewnątrz, za pomocą stopy, bez brudzenia sobie rąk milionem potencjalnych zarazków. Przymocujcie go do wszystkich możliwych drzwi w swoim domu, a znacznie zwiększycie codzienną higienę. Numer osiem. Kolejny ciekawy wynalazek. Immutouch to inteligentna opaska na rękę, która wibruje za każdym razem, kiedy próbujecie dotknąć swojej twarzy, zapewniając Wam bezpieczeństwo i wykształcając pozytywne nawyki. Można powiedzieć, że to taka twarzowa wersja kultowego już pajączka na plecy. Numer siedem. Już ponad dwieście dwadzieścia osób na jednej tylko aukcji kupiło lampę bakteriobójczą U V C. Według serwisu onet kropka p l jest to jedno z najmocniejszych urządzeń, które mają zabijać wirusy i bakterie znajdujące się w pomieszczeniu na różnych powierzchniach. Oprócz samych lamp, na Allegro dużą popularnością cieszy się również cały oczyszczacz powietrza z wbudowaną lampą bakteriobójczą. Z kolei na AliExpress kupicie specjalny sterylizator do smartfona, również oparty właśnie na tym świetle. Numer sześć. Coraz więcej mówi się o tym, że wirus może przenosić się również na naszych butach, co jest niepokojące, szczególnie jeśli macie psa, który z pewnością nieraz dotyka waszych butów pyskiem, a potem na przykład liże was po twarzy. Rozwiązaniem może być niezwłoczne chowanie butów zaraz po przyjściu z dworu lub sprawienie sobie takiego oto dozownika do jednorazowych ochroniaczy. Urządzenie nie wymaga baterii, wystarczy nadepnąć każdym butem do środka, a w mgnieniu oka pokryjecie swoje obuwie folią ochronną. Numer pięć. Warto zakrywać usta i nos, ale pamiętajcie, że wirus może dostać się do naszego organizmu również poprzez oczy. Dla tych, którzy wstydzą się nosić przyłbice czy maski z Decathlona, rozwiązaniem mogą być okulary ochronne, które wyglądają jak zwykłe sportowe okulary, a jednak dookoła chronione są specjalną pianką uszczelniającą. Numer cztery. Nie czekajcie, aż złapie was czterdziestostopniowa gorączka i ból, które uniemożliwią wam normalne funkcjonowanie.
Regularnie mierzcie sobie temperaturę za pomocą szybkiego termometru bezdotykowego, który temperaturę podaje w mniej niż dwie sekundy. Jeśli zaobserwujecie, że temperatura jest podejrzanie wyższa niż zazwyczaj, będziecie mogli szybciej zadziałać. Numer trzy. Mycie rąk to bez wątpienia najważniejszy i najskuteczniejszy środek zapobiegawczy. I kto wie, kiedy będziecie potrzebowali umyć ręce. Przedstawiam Wam przenośne, turystyczne mydło w listkach w wodoodpornym pojemniku. Dzięki niemu będziecie mogli umyć ręce nawet w górskim strumyku. A jakby tego było mało, znalazłem aukcję, na której w listkach dostępne są również szampon i odżywka do włosów, pianka do golenia, a nawet proszek do prania. Ot taka ciekawostka. Numer dwa. Kolejny przydatny gadżet w obecnej sytuacji to automatyczny dozownik mydła, dzięki któremu, aby umyć ręce, nie będziecie musieli naciskać dozownika osobiście i zostawiać na nim zarazków dla kolejnej osoby, która będzie chciała umyć ręce. Wystarczy podłożyć rękę, a dawka mydła wytryśnie sama. Numer jeden. Tylko jaki jest sens nie dotykać dozownika mydła, skoro i tak musimy dotknąć kranu, aby odkręcić i zakręcić wodę? Tutaj z pomocą przychodzi bezdotykowy kran. Jeśli jednak nie chcecie wymieniać całej baterii, wystarczy Wam zwykła końcówka od Xiaomi wyposażona w dwa czujniki ruchu, pod kranem oraz z boku kranu. Okej, tym higienicznym jak szkolna higienistka akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, że linki do wszystkich produktów zamieszczam w opisie. Upewnijcie się, że widzieliście również poprzednie odcinki na Planecie Faktów, między innymi dziesięć gadżetów, dzięki którym zwalczysz nudę podczas kwarantanny. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów oraz dwa inne kanały na YouTube, Chiński Ekspres z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!